Witaj w medytacji emocji, która pomoże eksplorować, zrozumieć i znaleźć spokój z Twoimi emocjami. Celem tej medytacji jest stworzenie bezpiecznej i wspierającej przestrzeni, gdzie możesz spokojnie obserwować i dostrzegać swoje emocje bez oceniania. Zacznij od znalezienia wygodnej pozycji, siedzącej lub leżącej, w miejscu, gdzie nikt nie będzie Ci przeszkadzał. Delikatnie zamknij oczy. Weź głęboki oddech i wypuszczając powietrze, pozwól swojemu ciału się zrelaksować. Z każdym oddechem poczuj, jak pogrążasz się głębiej i głębiej w stanie relaksu. Powoli przenieś swoją uwagę na ciało, zaczynając od palców stóp, powoli kierując się ku górze. Zwróć uwagę na wszelkie obszary napięcia i dyskomfortu, uznając je bez próby zmieniania czegokolwiek. Oddychaj głęboko, wyobrażając sobie, że Twój oddech przynosi spokój i relaks, rozpraszając napięcie z każdym kolejnym wydechem. Teraz delikatnie przesuń swoją uwagę do swojego wnętrza, na swoje emocje, rozpoznając to, co teraz czujesz. Nie oceniaj. Mogą to być radość, smutek, złość, miłość lub każda inna emocja, która przyjdzie do ciebie w tej chwili. Jeżeli doświadczasz wielu emocji, to również jest w porządku. Pozwól je sobie zauważyć. Wszystkie. Zaobserwuj, jak każda emocja czuje się w twoim ciele, gdzie się pojawia. Wybierz jedną emocję, na której chcesz się skupić. Najlepiej tą, która wydaje się być najbardziej obecna. Wyobraź sobie tą emocję jako energię. Możesz nadać jej kolor, kształt.
Gdzie czujesz ją najmocniej? W której części swojego ciała? Jaką ma temperaturę? Obserwuj ją z ciekawością. Nie staraj się jej zmienić. Staraj się zrozumieć jej naturę, jej źródło. Kontynuując głębokie oddychanie, wyobraź sobie, że twój oddech przepływa przez przestrzeń, gdzie czujesz te emocje. Skup się na części ciała, gdzie ją czujesz. Z każdym wdechem wyobrażaj sobie, że przynosisz jasność i przestrzeń dookoła tej emocji. Daj jej miejsce. Pozwól jej być. Obserwuj ją. Nie oceniaj. Z każdym oddechem wyobraź sobie, że wszelkie napięcie i opór mięknie i uwalnia się. Teraz, jeśli czujesz, że to odpowiedni moment, wyobraź sobie, że delikatnie uwalniasz tą emocję. Ta emocja może nie odejść całkowicie i to też jest w porządku. Po prostu pozwól jej być. Twoją intencją nie jest zmuszanie jej do wyjścia, ale oferowanie jej przestrzeni, pozwalanie na istnienie. Wyobraź sobie, że emocja rozprasza się jak chmury, które rozchodzą się na niebie, lub jak zostaje, wygodnie zadomawiając się w twoim ciele. Daj jej poczucie spokoju i otwartości. Przenieś teraz swoją uwagę z powrotem na oddech, zauważając, jak twoja klatka piersiowa podnosi się i opada. Zastanów się przez moment nad emocją, której doświadczyłeś, i podziękuj sobie za poświęcenie tego czasu na połączenie się ze swoimi emocjami. Doceń swoją uwagę, doceń swoją odwagę, doceń swoją otwartość. To wszystko jest potrzebne, żeby stawić czoła i eksplorować swoje uczucia.
Kiedy będziesz gotowy, stopniowo przywróć swoją świadomość do miejsca, w którym się znajdujesz. Porusz palcami u rąk i nóg, a kiedy będziesz gotowy, delikatnie otwórz oczy. Zabierz ze sobą to poczucie spokoju i jasności, przechodząc przez resztę swojego dnia.